Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi roli Polski na arenie międzynarodowej, wsparcia socjalnego dla uchodźców z Ukrainy czy Ogólnopolskiego Kongresu Katolików.
Proszę bardzo.
To na które pytanie pan odpowiedział, bo tak w sumie wszystkiego po trochu.
Na drugie, teraz na pierwsze. Na drugie.
A pierwsze to widzi pan, no mam dobrą pamięć, ale krótko.
Rola Polski na arenie międzynarodowej, jeżeli chodzi o konflikt ukraiński.
Aha.
I ostatnie już pytanie z mojej strony, przy, przy okazji.
To może... Tak.
Czy obserwując sytuację, jak teraz Ukraina kontratakuje, odzyskując swoje terytoria, czy widzi pan szansę, żeby Ukraińcy z pomocą lub bez pomocy zaczęli atakować Rosję? Dziękuję bardzo.
No oni to cały czas robią. Jak to wygląda naprawdę, to nie wiem. Chętnie bym się dowiedział.
Chodzi tu bardziej o aneksję.
Tak, tak. Ukraina, przynajmniej to, co mówiłem, szef wywiadu Ukrainy ostatnio powiedział, co, czego się Ukraina spodziewa po tej wojnie. Rozpadu Rosji albo przynajmniej zmiany władzy. No nie wiem, na czym by miał polegać rozpad Rosji i czy Rosja, w, stojąc w obliczu rozpadu, nie użyje broni jądrowej, bo to już nie ma nic do stracenia wtedy. Już wtedy nie ma nic do stracenia, żeby na Ukrainie użyć taktycznej broni jądrowej. Także tu jeszcze ostatnie słowo chyba nie zostało powiedziane i to nieprędko zostanie powiedziane. Tym bardziej, proszę Państwa, że no, to nie jest tak, że Rosja już wojnę przegrała, tak mówią, ale to nie do końca prawda. W połowie kwietnia, to mam takie szacunkowe dane z połowy kwietnia, straty rosyjskie ocenione przez ukraiński Sztab generalny. Te straty no tam wyliczają po kolei i tak dalej, ale jeśli się weźmie pod uwagę poziom tych strat ustalonych przez ukraiński Sztab generalny, więc on tam nie ma tendencji do zaniżania, tylko raczej do powiększania tych strat, to proszę,
To, co pan mówi, to mam tu przy sobie.
tak, straty rosyjskie, straty rosyjskie w, w proporcji do potencjału militarnego Rosji to są około, to jest około trzech procent. Natomiast straty ukraińskie oceniane przez rosyjskie Ministerstwo Obrony są znacznie większe.
Też w proporcji do potencjału militarnego Ukrainy. Powyżej, i to dużo powyżej w niektórych dziedzinach, powyżej pięćdziesiąt procent, a w niektórych dziedzinach sto procent. Na przykład na trzydzieści osiem okrętów wojennych ukraińskich zniszczonych zostało trzydzieści osiem, więc wszystkie. Jeśli chodzi o samoloty, no to nie pamiętam tutaj dokładnie danych, ale około tam stu sześćdziesięciu paru samolotów, które miała Ukraina, to sto dwadzieścia kilka do połowy kwietnia zostało zniszczonych. W związku z tym tak to wygląda. Wobec tego jaki z tego wniosek, że bez intensywnych dostaw uzbrojenia i amunicji z zewnątrz Ukraina już by nie była w stanie kontynuować wojny. To jest warunek sine qua non, ale teraz ten, to co mówiłem, Sergiej Szojgu powiedział, że będą traktowali te transporty jako legalne cele wojskowe. No to zobaczymy, co będzie, bo to od tego zależy, od tego zależą losy tej wojny. Jak się polskie władze zachowują? No krótko powiem, jak wzorowy ormowiec, jak wzorowy ormowiec. Polskie władze niewiele mogą zrobić. No, słuchają rozkazów naszego największego, najważniejszego sojusznika i tyle. I robią wszystko, co ten, co tam im każe. Proszę bardzo, pan chciał.
Mam takie pytanie odnośnie właśnie tych stosunków polsko-ukraińskich. Jak pan to widzi, bo wie pan, my doskonale znamy historię, wiemy, o co chodzi, ale budżet nasz polski tego nie wytrzyma. Taką ilość, jaką rząd polski przyjął tak zwanych uchodźców, prawda? Uchodźcy powinni być skoszarowani, pan doskonale wie, gdzie oni powinni przybywać. Ale wiemy doskonale, że oprócz tych finansowych rzeczy przyjdą też sprawy polityczne, historyczne. Najlepszym przykładem tego jest już to, pan przed chwilą powiedział, pan ambasador Deszczyca, udzielając wywiadu ukraińskiej agencji typu jak nasz Polska Agencja Prasowa, powiedział, że jak Polacy się nie zgodzą, rząd polski nie zgodzi się na dwieście tysięcy zezwoleń na, dla tych tirów, to oni będą szukali w międzynarodowych organizacjach, organizacjach będą szukali poparcia.
Przed sądem, tak, podadzą do sądu.
To już daje nam przykład i dowód na to, że oni nigdy nie będą z polskim rządem się nazwać ten polski rząd w Warszawie polskim.
Dlatego, że polski rząd im na to pozwala. No proszę pana.
Wiem, przez kogo są, yy, przez kogo są mianowani, ale to już pokazuje nam to, proszę pana, że oni nie będą wobec Polski wdzięczni za to, co Polacy rzekomo czynią i tak to się będzie działo. Pani Weronika Marczuk, znana Państwu, była żona pana Cezary, Cezarego Pazury, powiedziała, że już Ukraińcy będą stanowili elitę polską i muszą się Polacy zgodzić na to, że będą za chwilę stworzyli partie polityczne, będą w związkach zawodowych i tak dalej. I to władzom polskim nie daje niczego do myślenia. To są takie niby pojedyncze, wie pan, wypowiedzi, ale osób tak zwanego ukraińskiego pochodzenia znaczące.
Proszę pana, przepraszam, że tak panu Wchodzę w słowo.
Proszę bardzo.
Otóż no, ukoronowaniem tego to była deklaracja pana prezydenta Dudy trzeciego maja w przemówieniu. On tam powiedział dwie ważne rzeczy. Że dotychczasowa historia stosunków polsko-ukraińskich została unieważniona. No to jak została unieważniona, to rozumiem, że musimy sobie nową historię sprokurować, no bo jak tej nie ma, to nie może nie być żadnej, prawda? Muszą być, musi być jakaś nowa wersja. No i że Unia Polsko-Ukraińska. I tu ciekawa rzecz, że pan prezydent Duda powołał się na proroctwo, proroczą opinię prezydenta Zełenskiego, że już wkrótce nie będzie granicy. No to ja to interpretuję na dwa sposoby. Że albo Ukraina, ale proszę usiąść, bo to wystarczy, że ja stoję. Tak, dobra, to będzie mógł pan jeszcze zadać pytanie. Albo Ukraina wygra, to znaczy nie tylko przepędzi Rosję ze swojego terytorium, ale doprowadzi do rozpadu Rosji, być może nawet takiego, że ukraińska załoga obsadzi Kreml. No, dlaczego nie? Jak Rosja się rozpadnie, no to ktoś będzie musiał Kreml obsadzić. No to wtedy Unia Polsko-Ukraińska oznacza, że Polska się dostaje pod władzę Wielkiej Ukrainy. No to nie wiem, czy powinniśmy z tego <laughs> powodu być zachwyceni, bo jeszcze nie wiemy, jak ta władza będzie wyglądała. No, dotychczasowe doświadczenia unieważnionej historii raczej nie są zachęcające. Raczej nie są zachęcające. Ale jest jeszcze druga możliwość, że Ukraina, znaczy w ogóle są trzy możliwości, że Ukraina wojnę przegra. To znaczy, że Rosja zajmie całe terytorium Ukrainy. No to, to niedobrze, dlatego że będziemy mieli armię rosyjską na całej wschodniej granicy. Jeszcze trzecia możliwość, że Ukraina ani nie wygra, ani nie przegra. To znaczy Rosja zajmie y, tą lewobrzeżną, zadnieprzańską Ukrainę i wybrzeże Morza Czarnego, ale tą prawobrzeżną Ukrainę zostawi, nawet ze stolicą w Kijowie. Z punktu, z polskiego punktu widzenia to jest najlepsze wyjście. Dlatego, że Ukraina, no jakby Ukraina wygrała, obsadziła Kreml swoją załogą, no to będzie mocarstwem.
Ukraina, która nie wygra i nie przegra, nie ma szans na bycie mocarstwem. Przeciwnie, jej sytuacja w jakimś tam stopniu, to też zależałoby od naszego zachowania, by zależała od polskiej życzliwości, mówiąc krótko. No to właśnie o, o, o tak, tak, to by było najlepsze. Ale jak będzie, to nie wiem. Jak będzie, to nie wiem. Także powiem tak, wprawdzie już tam siedemdziesiąty dzień jest któryś tej wojny na Ukrainie, ale to nie, wcale nie jest tak dużo jak na wojny. Wojna w Wietnamie ile lat trwała, prawda? Druga... Proszę? W Syrii, tak. No to takie wojny mają tendencję. Tak jak admirał Nagumo powiedział, ten, który dowodził japońskim atakiem na Pearl Harbor. No i jak wiadomo, kolejne fale tego ataku, bardzo dobre z punktu widzenia japońskiego rezultaty przyniosły. No i ci oficerowie japońscy, lotnicy, koniecznie, żeby tam dokończyć tego, tam rozgromić, zrobić tam w ogóle marmoladę z tych Amerykanów. I admirał Nagumo im nie pozwolił. Powiedział, wojna dopiero się zaczyna. Wojna dopiero się zaczyna. A my, mówi, nie wiemy, gdzie są amerykańskie lotniskowce i nie możemy wypalić całej benzyny i nie możemy wystrzelać całej amunicji, bo co będzie, jak my je napotkamy? Musimy bezpiecznie wrócić do Japonii. No, tak. Wojna dopiero się zaczyna. Prawdopodobnie. Jak się rozwinie, tego nie wiemy, bo wojna to, Państwo wiecie, wiadomo jak się zaczyna, a jak się kończy, to nikt tego nie wie.
Proszę Państwa, koniec ubiegłego tygodnia obfitował w niezwykle doniosłe wydarzenia. Pierwszym takim wydarzeniem to była Parada Równości, która zakończyła się męczeństwem, kolejnym właściwie męczeństwem posła Biedronia. Poprzednio poseł Biedroń doznał męczeństwa od policjantów, a tym razem od jakichś anonimowych rzezimieszków, którzy go pobili z pobudek homoseksualnych. Niezwykłe to męczeństwo. Widać, że pan Robert Biedroń jakoś szczególnie zwraca na siebie uwagę. Wiktymologowie by mieli na ten temat wiele do powiedzenia. My możemy, my laicy, dyletanci, możemy tylko mieć nadzieję, że mu to męczeństwo nie wejdzie w nałóg, bo jak mu wejdzie w nałóg, to któregoś razu może zostać zamęczony, no i wtedy będziemy mieli problem. Proszę Państwa, drugim takim wydarzeniem był Ogólnopolski Kongres Katolików na Jasnej Górze, którego organizatorami była Redakcja Niedzieli, Akcja Katolicka Diecezji Częstochowskiej i inne podmioty, ale politycznie ten kongres został zdominowany przez polityków Prawa i Sprawiedliwości z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim na czele. Jarosław Kaczyński, przemawiając, zwrócił uwagę, że obecna sytuacja Kościoła w Polsce jest najgorsza od czasów komuny. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że celem Prawa i Sprawiedliwości, bo to o tym, jakie były cele innych uczestników i organizatorów kongresu, to już one, on, oni sami mogliby najlepiej powiedzieć, natomiast widać wyraźnie, że celem Prawa i Sprawiedliwości było stworzenie wrażenia, jakoby Prawo i Sprawiedliwość było, to jest unus defensor Kościoła i chrześcijaństwa w Polsce, a zatem upowszechnienie w opinii publicznej poglądu, że wszelki sceptycyzm wobec Prawa i Sprawiedliwości, a zwłaszcza wszelkie autonomiczne wobec tej partii inicjatywy polityczne, to są równoznaczne z aktem wrogości wobec Kościoła, wobec religii, wobec chrześcijaństwa w ogóle. Z punktu widzenia zatem socjotechnicznego trzeba tę operację Prawa i Sprawiedliwości uznać za majstersztyk. Ale zwracam uwagę jeszcze na, to, na tę wypowiedź prezesa Kaczyńskiego, że obecna sytuacja jest najgorsza dla Kościoła od czasów komunistycznych. Abstrahując od tego, czy jest w tym przesada, czy nie, no to warto zwrócić uwagę, czego efektem jest ta obecna sytuacja, skąd się ta sytuacja wzięła. Otóż niewątpliwie ta obecna sytuacja, którą prezes Kaczyński ocenia jako najgorszą dla Kościoła od czasów komunistycznych, jest następstwem przyłączenia Polski do Unii Europejskiej i recepcji na skutek tego tak zwanych europejskich standardów z postulatem państwa neutralnego światopoglądowo, z postulatem równości i multikulturyzmu i ochrony przeciwdziałania wykluczenia, wykluczeniom mniejszości rozmaitych, w tym seksualnych, no i wreszcie upowszechnienie tak zwanych standardów reprodukcyjnych. To wszystko składa się na sytuację, o której mówił prezes Kaczyński. Dodatkowej pikanterii temu wszystkiemu dodaje okoliczność, że Prawo i Sprawiedliwość i prezes Kaczyński osobiście w dwa tysiące trzecim roku w referendum akcesyjnym agitowali za przyłączeniem Polski do Unii Europejskiej, a zatem i za recepcją wspomnianych standardów, a zatem również za wytworzeniem się wspomnianej sytuacji, o której tak, którą tak krytycznie prezes Kaczyński oceniał. Podobnie pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku Prawo i Sprawiedliwość głosowało za upoważnieniem prezydenta Kaczyńskiego do ratyfikowania traktatu lizbońskiego, w którym te wszystkie standardy, właśnie w którym recepcja tych wszystkich standardów jest expressis verbis przykazana. Zatem prezes Kaczyński, no niewątpliwie, przynajmniej najdelikatniej mówiąc, przyłożył rękę do sytuacji, do wytworzenia się sytuacji, którą dzisiaj tak wspaniale i gromko krytykuje. W tej sytuacji udział Prawa i Sprawiedliwości w Ogólnopolskim Kongresie Katolików należy uznać za majstersztyk do kwadratu. No i wreszcie, proszę Państwa, trzecie wydarzenie polityczne, Kongres Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Kongres Lewicy. No tu niestety wszystko zawiodło na całej linii. Po pierwsze, nie przybył żaden z takich prominentnych zaproszonych gości. Ani generał Jaruzelski, no to on wiadomo, choreńki, prawda, nie może na takie imprezy chodzić, bo by mu żyłka pękła na pewno. Nie przybył również Lech Wałęsa, który wprawdzie jest za, ale jest jednocześnie przeciw, więc w tej sytuacji nie przybył. No i wreszcie pan Aleksander Kwaśniewski, który nigdzie się nie rusza na żadne kongresy bez posła Janusza Palikota. I w rezultacie żadnego przełomu na kongresie Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie było, to znaczy nie została rozstrzygnięta kwestia przywództwa personalnego tak zwanej Zjednoczonej Lewicy, która no, jest w założeniach alternatywą polityczną dla słabnącej Platformy Obywatelskiej, nad którą zresztą parasol ochronny widać, że jest zwijany. Takim świadectwem tego zwijania parasola ochronnego była chociażby publikacja w tygodniku Newsweek Polska o tym, jak to posłowie Platformy Obywatelskiej obsprawiają się i zachlewają winami, zaciągają cygarami. Prezydent Clinton przynajmniej się nie zaciągał, a ci się zaciągają, <laughs> prawda, wonnymi cygarami. No i Pan poseł Niesiołowski, który był przesłuchiwany przez Stokrotkę w T V N-ie, nie krył zdumionego rozżalenia, co widać było w jego spłoszonych oczach. Przypomniało mi to minę posła Niesiołowskiego podczas nocnej zmiany z dziewięćdziesiątego drugiego roku, no ale teraz widać, że poseł Niesiołowski jeszcze gorzej znosi to, bo wtedy to chodziło o co innego, a teraz widać, że okres dobrego fartu zbliża się ku końcowi. Ten okres dobrego fartu może jeszcze trochę potrwać, dlatego że alternatywy politycznej nie ma. Ten kongres Sojuszu Lewicy Demokratycznej to właśnie wykazał. Wynika z tego, moim zdaniem, zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, że panuje równowaga sił między bezpieczniackimi watachy i żadna nie zdobyła przewagi. No i stąd mamy do czynienia z taką sytuacją przejściową, która być może potrwa jeszcze przez pewien czas, a to nas skłania do refleksji nad stanem finansów publicznych. Właśnie okazało się pod koniec maja, że deficyt budżetowy zaplanowany na rok bieżący został wykonany przez rząd już w dziewięćdziesięciu procentach, co oczywiście wskazuje na konieczność korekty ustawy budżetowej. O ile w poprzednich latach takie korekty nie były jakimś specjalnym problemem, o tyle w tym roku taka korekta może nastręczać pewne trudności, a nawet może okazać się niemożliwa z uwagi na zasady wprowadzone przez ustawę o finansach publicznych.